Zero.
Siemano!
Siema, po raz kolejny, kolejny mam na myśli drugi. W tym odcinku obiecywaliśmy, że pokażemy e, nasze budowle wcześniejsze. Zamek. U, jak ładnie świeci. U. Oj, chwila. Fraps przestał mi działać.
Jak to przestał?
No przestał, no.
Nagrywać?
Tak.
A, bo pewnie masz limit trzydzieści sekund.
No chyba sobie ktoś zamienia.
No, szkoda. No to chyba ja muszę nagrywać.
No to zrób cięcie.
No to. Siemano!
Siema, to znowu przerwie, ponieważ tak jakoś wyszło.
Musieliśmy pozbierać rzeczy.
Nie, tak, no tak wyszło, że pozbieraliśmy rzecz. Tak naprawdę jeszcze nie mamy pomysłu, co zrobić, a mamy dwa pomysły. A, jak widzicie, to tutaj mamy taką minkę i pomysł... E, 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 kaktus. No. Mamy pomysł taki, żeby zrobić może y, w niej twarz owcy.
Owce? Owce.
A, a może creepera, no ale creeper jest mało oryginalny.
I trzeba tam jakoś dojść. Dlatego mam, wziąłem ze sobą brud.
No i mamy też taki pomysł, żeby, no przynajmniej ja, żeby zrobić e, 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 gdzieś o tam jakiś domek, ale chyba jednak zrobimy twarz creepera, creepera teraz, więc...
Ale, ale nie mamy zielonej wełny.
Więc musimy je zrobić wełnę, ale chciałam wam powiedzieć, chcieliśmy wam powiedzieć, co będziemy teraz robić. Na razie jest tam minka, żebyśmy nie zapomnieli o tym, a więc krótkie cięcie.
No dobrze.
Słyszysz? No zaraz. Go. No siema.
Siema, widzimy się ponownie.
Ale po krótkiej przerwie. Teraz już mamy tak na dobre zacząć budować.
Oj.
Tak, creepera. Tak, mało oryginalne, ale po prostu no tak, tak ładny.
O.
Aha.
Sie?
Mało miejsca mam na dysku. Trudno. Zapiszę na dysku D. Nie dość, że to mam, że, że mam mało miejsca na dysku, mam siedemset pięćdziesiąt, y, ale wiecie, Fraps, Minecraft, y, jeszcze jaka, jak...
Naprawdę ma, ma, masz mało miejsca? Fra Mac, który, Minecraft, który zajmuje mało co.
No okej, ale jednak zajmuje.
No, trochę to zajmuje na pewno.
Dlaczego mnie zbanowaliście?
E, groszek?
O nie! Weź go wywal, weź go wywal, weź.
E, co on tu robi? What the...
To jest nasz kolega. Go. No siema.
Siema, widzimy się ponownie.
Ale po krótkiej przerwie. Teraz już mamy tak na dobre zacząć budować.
Oj.
Tak, creepera. Tak, mało oryginalne, ale po prostu no tak, tak ładny.
O. Sie?
Aha.
Mało miejsca mam na dysku. Trudno. Zapiszę na dysku D. Nie dość, że to mam, że, że mam mało miejsca na dysku, mam siedemset pięćdziesiąt, y, ale wiecie, Fraps, Minecraft, y, jeszcze Arcadia.
Naprawdę ma, ma, masz mało miejsca? Fra Mac, który, Minecraft, który zajmuje mało co.
No okej, ale jednak zajmuje.
No trochę to zajmuje na pewno.
Dlaczego mnie zbanowaliście?
E, groszek?
O nie! Weź go wywal, weź go wywal, weź.
E, co on tu robi? What the...
To jest nasz kolega z siusiekiem i jest bardzo mało fajny.
No dobra, Tomek zbanow...
A więc...
Ej, właśnie dlaczego ty z nami gadasz? Jak to możliwe, że ty...
Co?
Dobra, wy...
Ale ja mam swoje sztuczki, ja jestem hakerem na Skype'ie, więc wiecie.
No to...
Dobra, cięcie.
To...
Albo i nie. Czekaj, Kuba. Nie ogarniam jeszcze tego softa.
Pardon.
Kompletnie.
Dlaczego jestem zbanowany?
E, bo tak, bo podłożyłeś T N T?
Co wybucha?
Gdzie? Kiedy?
Dzisiaj.
Czekaj chwilę.
Dzisiaj mnie nie było na serwie. Halo?
No co, odbanowałem cię chyba. Nie, jeszcze nie.
Ale dzisiaj mnie nie było na serwie.
Pardon za... Zaro.
Byłeś pierwszy w domu. Tylko ty byłeś. Nie!
Tomek. Jak ty z nami gadasz?
Co?
Pardon.
Ukośnik, pardon, spacja, zarobek.
Naprawdę?
Ej, weź go skąd wywal go.
Pardon.
Już, już ci odbanowałem.
Nie. Ale niech nie gada z nami, Groszek.
No dobra, niech zagra, kurna, Michał.
No nie! Człowieku, to on nam podłożył nad zamkiem T N T. Chyba sobie żartujesz, żebym z nim grał.
A czy to, wiesz dokładnie, czy to on?
Pierwsza rzecz.
Ej, weź mi daj kilo żelazny.
Kiedy, kiedy to było, że...
Ale zbanowałeś go i tak, tak?
Mam tylko... Nie, odbanowałem go teraz.
No czemu? Po co?
No dobra, niech z nami zagra, trzy osoby będzie...
Dlaczego jestem, dlaczego ja jestem głęboko pod ziemią?
I zostaw go tam.
Nie wiem.
Daj mi...
Może z nami grać właśnie tak. Czekaj, dam ci kilo.
O, daj mi kilo, kilo, kilo.
Ej, dlaczego ja byłem głęboko pod ziemią?
Tak.
Kilof mi daj.
Kurna.
Tak nagrywa Natalia, tak.
No weź mi daj kilof, Kądziu.
Tylko tata jak przyjdzie, nie? Słyszysz?
Właśnie tak chcę.
Słyszysz?
Tak.
Jak tata przyjdzie, nie usłyszysz, to przyjdź do pokoiku, nie? I po
Kądziu!
Masz!
Słyszysz?
Słyszę, słyszę.
To pójdziesz do pokoiku, ja to przyniosę prezenty, później ten, wszyscy przyjdziemy i popatrzymy, dobra?
Jej.
Dobra?
Super preza.
Dobra?
Tak, dobra. Tomek, jak chcesz, to możesz z nami nagrać.
Jedn, masz, jedno musisz obiecać. Nigdy, ale nigdy nie możesz podkładać T N T.
Ale czekaj. Czekaj. Ale ja dzisiaj, mnie dzisiaj nawet nie było na serwie.
Nie. Nie.
Trzeba kilka scen usunąć. To jest prawda.
Eee,
E, dobrze. Aga i Michała. E, zarobek.
Hello.
Hello!
aha.
Który nam nie pomoże oczywiście budować e, creepera.
Może coś...
Na potrzeby filmiku.
No. No ale cóż.
Haha, wywaliło go. Dobra, chyba już... O! Znalazłem mnie. Nie, to nie jest... Zdawało mi się.
Nie, ja tam jak budowałem to... Czekaj. Cho... A!
Mam łopaty, jestem głupi. Cicho, nic nie mówić, wiem, że jestem głupi.
To prawda, jesteś głupi.
Fuck off.
A, spadłem, kurna, znowu.
Już dzisiaj pięćdziesiąty trzeci raz.
A nie. Aha.
<laughs> Taki suchar.
Dlaczego sobie włączę game mode?
Suchar. Nie, kurna, nie włączaj teraz.
A, będzie na nagraniu.
Ja?
No i dobra, no to...
Bo to my teraz nagrywamy. Zarobek. Nie wolno.
A wy nagrywacie bez, mo- bez tej game modu?
No raczej.
No, my nie, my nie gramy na, z game modami.
Czekaj, tepnę cię, Tomek. Ukośnik T P. Masz. Wow! A! Kurde.
<laughs>
Fuck off! Fuck you! Fuck you, zarobek! Fuck you! Tomek! Fuck you, fuck YouTube! <laughs> Bez urazy wszystkich. Pomóż budować, Mendo. Dobra. Możemy już budować?
Próbuję.
No przecież ja już buduję.
Próbuję coś zbudować.
O, o,
Najpierw wszystko na zielono. Najpierw wszystko... Ej, dlaczego ty latasz?
no nie!
Mam game, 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 game moda.
No,
No weź, wyłącz mu game moda, on nie może latać, nie ma takiej opcji.
Dobra, i tak nie buduję.
no i tak nie budu...
Bo mam lagi.
No właśnie. No to... Właśnie u nas e, damy I P e, do... I, damy I P do serwera może. Może. Ale nie.
Może. Choć w to wątpię.
Bo niektórzy, bo czasami się trafiają tacy pedały, że e, nam rozwalają po prostu serwer.
Nie pedał.
Tak to o tobie, Tomek, mowa. Fuck, znowu spadłem.
Piąty raz mówię, że ja nie rozwaliłem serwa.
Yeah.
Nie. Kto rozmawia, kto rozwalał na pierwszym serwerze most?
Ale ja tylko most rozwalałem.
I co? Ale most też ma uczucia. Mhm.
Wybudujecie tylko mordę creepera?
No, mordę. A ja mam mało życia.
Bo dopiero teraz zauważyłem.
Co?
A może byście zrobili ją trochę bardziej kolorową, taką jak Creeper ma, a nie jak tylko jeden zielony kolorek.
E, chuj ci w oko.
Zrób tak, ciemny zielony i jeszcze taki ciemno-szary.
No to... <laughs> Michała zablokowałem.
Mieszasz.
No troszkę.
Troszeczkę. Teraz...
Ale widzę, że już skończony jest.
Teraz jest na zielono, teraz tylko e, warstwy niepotrzebne. Michał!
Ups.
Upsi! Teraz muszę czekać, aż mi się życie zregeneruje i muszę zjeść schabowego. Tomek... <laughs> Tomek, dasz trochę czarnego? Nie, nie musisz dać.
No i dobra, o, jeszcze tu. No i dobra, teraz niszczymy tą ogromną ścianę.
A Zarobek, ty widziałeś moją... E, mój, e, a to ciekawa przygoda Minecraft, odcinek pierwszy, e, z, wiesz, o, widzi...
Nowy mod.
Oglądałeś?
Co?
Oglądałeś!
Co? Nie, nie oglądałem.
To cienki jesteś. Teraz będziesz na tym odcinku, to wiesz, masz oglądać. I zasubskrybować mnie.
I subskrybuj. I mnie.
Jestem jedyną osobą, która tutaj ten ma skina na tym serwerze.
Cicho! Dobrze, że nie nagrywasz.
Czemu sobie kupicie Minecraft?
Dobrze, że...
Ej, macie jakąś łopatę?
Mam. Dałem ci ło...
To weź pożycz.
Dałem ci łopatę. Powinieneś mieć.
Dałeś mi tylko kilo.
Dałem ci też łopatę.
Nie.
Dlaczego nie mogę cię walnąć? Oj.
Ej no!
Eee, sorry! O.
O no kurna, to tepnij.
Dobra, już, już ci tepnę. Tylko zejdę na dół.
No jakbyś...
<laughs> Myślałem, nie mogłem cię walnąć tam? E, T ukośnik T P e, ma...
Walnąłeś! Aż, ale aż tak, że mnie zabiłeś.
Jestem Pudzian.
No dawaj, dawaj.
Tomek, nie obrażę się, jak pomożesz budować. O, kilof twój.
Jak co?
A gdzie są moje rzeczy?
Ej, zostaw jego rzeczy! Menda, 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 po prostu menda. Ubóstwo.
No, no Groszek, dawaj mi moje rzeczy.
Co? Ale ja nie mam ich, ja mam takie lagi, że nie wiem co robić.
Tutaj leżą, tutaj leżą. O, tutaj, to właśnie tam, no. Tam leży.
A czarna wełna?
Nie wiem, wyrzucam wszystko co mam.
Czekaj, czarna, trochę ci dam czarnej, bo mi... Patrz, chodź, chodź tu, masz czarną wełnę.
Idę, no.
Żygam czarną wełną. Żygam czarną wełną, masz.
Dobra, już, wystarczy.
Dobra, ja idę na górę.
No ja też, tylko nie mam z czego tam wyjść jakby.
Powinieneś mieć. Ale Tomek, e, wiesz, że e, Homo już ma, ma frapsa?
No bo...
Oj.
Wiem, że zazdrościsz, bo ty nie możesz mieć frapsa.
Mm.
Ho, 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 ho. Och, jaki ja śmieszny.
A co to, co to za ce- ceglany budynek tutaj, tutaj jest?
Jaki?
Taki cegły.
A i tamten projekt.
Tutaj.
Próbowa... Mm.
To na razie nic.
A, to jest.
Nie wysadzaj teraz tylko nic.
Kurde no, zrób... Weź mu wyłącz game moda.
Bym chętnie wyłączył, ale przecież on jest tylko gościem. A z tego co wiesz, to ja gościem nic nie wyłączam, jestem za grzeczny na to.
No.
Duma, duma mi na tym.
Mhm.
Tak nie buduję.
Eee, tu... Jakby to...
Ej, a wy w ogóle patrzyliście na rozmiary?
Co?
Tomek jest upadł?
Patrzyliście na rozmiary tego? Mm, jak ja ma w ogóle rozmiary do budowy głowy Creepera?
Nie wiemy, my to robimy na chama. My nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Pokaż. Kto robi tak dziwnie oczy?
Nie, to nie. Co ty robisz, w końcu?
Nie ja.
Jakie dziwne oczy.
O tak.
To...
Co to jest?
To są twoje oczy.
Ale jakieś krzywe są.
Tak jak twoja morda.
Zróbcie przerwę na dwa i dopiero oczy.
Czekaj, muszę zobaczyć.
To było to samo.
Muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć to z daleka.
Czekaj, ty, no to głupio wygląda. Chwilka. Musimy tak się trochę...
Ogarnąć.
Ej, weź mi włącz game moda, to polatać muszę trochę.
Ehm, ma... Ma... Ma...
Tak.
P L? Mach P L?
Tak.
No, źle napisałem, wiedziałem. Wiecie, że to się i tak wszystko nagrywa.
No i dobra, no tylko, że y, tak, używamy to tylko, tylko tych game modów używamy w jednym celu, żeby móc latać, y, bo ponieważ to ułatwi trochę budowę.
Ej, i jeśli już to...
Uuu.
E, po to, żeby... E, jeśli klocek, którego nie możemy już za cholerę znaleźć, e, to go bierzemy po prostu.
Ale to tylko glowstone raz wzięliśmy i chyba tyle, nie? Czy coś jeszcze wzięliśmy?
E, chyba to tyle. Czekaj. Jak mam stąd wyjść? O Jezu, muszę biec naokoło, człowieku. Czyli trzysta jakichś tam milionów. Dobra.
Tak na, na razie robię... A dobra, chciałem zrobić to...
Ja będę tylko was obserwował.
Ej no, buduj.
Eee, <laughs> nie chcę się.
O, i oczy teraz są dobrze.
Co?
Oczy teraz są dobrze.
No bo kończył to budował, ja wiem, jak wygląda twarz creepera.
No to zobaczymy, jak ci wyjdzie.
Lepiej niż tobie.
Och, dziękuję. Och, dziękuję. Ej, Michał, ci nadal nagrywa?
To się okaże.
Ci na, nadal ci nagrywa, Fraps?
Się okaże. No i co takiego?
Co? Trochę źle chyba.
No ej, Groszek, jak ci się?
Co?
No i jak ci się podoba?
Jeszcze nie widzę, bo jeszcze ja mam takie lagi, że nic nie widzę. Dobra, jak skończysz, to zobaczę. To na krzywo zobaczę.
Nie, jest okej, no.
To wygląda tylko jak... Nie wiem co. Oki. Ej, mam pomysł, żeby zrobić wielką kostkę Rubika!
<laughs>
Czekaj, zobaczę to zwierzę.
Albo zrobimy mini kostkę Rubika.
Rubika!
Nie, nie.
cztery na cztery. Mm.
Hmm.
Ojejku, dobra, wezmę z tego... Wezmę pochodni jeszcze trochę.
I tak to będzie pewnie... Ej, i tak to będzie przyspieszone tempo chyba dzisiaj.
Żeby było...
Czy nie?
Tak, będzie, będzie.
O Jezu, myślałem, że nie.
No bo jeszcze...
A kto teraz nagrywa?
Ja.
Kondzie czy...
Michał i ja.
O, coś nowego.
Tomek.
Może ja też coś
No to nagrywaj, kurna, a nie.
Ale ja nie mam mikrofonu.
Masz mikrofon, mówisz, że sobie kupiłeś.
Nie, dostanę mikrofon.
Teraz dawaj, oświetlamy go naokoło.
Ale jeszcze go nie skończyliście, to po co oświetlacie?
No jak, jest już okej. Co chcesz jeszcze dodać?
Mm.
A to ty... A ty nie budujesz może?
E, to po pierwsze tak nie wygląda creeper.
No to jak?
No właśnie.
Pokażę ci.
To jak wygląda creeper?
Co to jest? To nie jest creeper.
E,
No to zróbcie lepszego, proszę bardzo.
co,
No dawaj, kończymy, ja mam lagi. Dawaj.
e, czekaj, muszę sobie przypomnieć. Dawno nie widziałem creepera, bo wyłączyłem właśnie potwory.
No takie, takie fajne te.
Aha.
Ta, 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 taką smutną minkę.
To jest to... Tak wygląda jeśli już creeper.
No dobra, no.
A tu już chcę zmienić.
Bądź.
Nie. Nie, o jeszcze trochę dłuższe ten. Gębę ma jeszcze trochę dłuższą. Te paski na dół.
Czy...
Jeszcze jeden. Jeszcze po jednym. Nie to! Nie to!
Co nie to?
Jeszcze jedno!
Ale co jeszcze jedno?
A tu, te dwa. Te dwa klocki. Ten i ten.
Ale nie, to będzie za długie!
No, tę linię jego.
Wy jakiegoś wampira robicie, czy kogo?
Dlaczego to jest normalnego?
Creep...
Nie, to właśnie ma być.
Nie, właśnie to nie jest długie.
Tak.
Za długie, co wy robicie?
Ma być długie.
Nie.
Tak wygląda.
Nie, tak nie wygląda creeper.
Kądziu. Kądziu, ja mam takie logo.
A ty oczy ma świetne.
Ja czy tak...
No, czekaj, to ja mam pomysł. Chwila, glowstone'a.
Nie, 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 to brzydko będzie, brzydko.
O to, o to, tu wstawmy glowstone.
Nie, to będzie brzydko wyglądać.
No jak? Będzie lepiej wyglądać, ma złote oczy. W końcu to creeper, no.
A mam jeszcze jeden pomysł, słuchaj, mam jeszcze jeden pomysł.
To weź zrób. Zrób teraz noc i zobaczymy, jak to wygląda. Czekaj, chwilę, czekaj, czekaj. Creeper. Nie, no jest okej.
E, wiem, dzisiaj robimy na game modzie, ale po prostu to jest bardzo trudne tak zrobić.
Ej, no po co? Co ty robisz?
Ja robię mu koronę.
A!
<laughs> A wiesz, co będzie w środku korony?
Wow.
Diament.
Nie, będzie, będzie e, taki pokój.
No ale z- zrobimy diament albo okno. No czekaj, no to teraz korona to tak bardziej tak.
No właśnie, zróbcie mu koronę.
Tak, tak. Jakoś. Tak, tak.
Nie, to będzie brzydko wygląda, to wygląda bardziej jak...
Tak.
Nie, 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 źle, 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 źle.
Nie, jest okej, Andziu.
Okropnie, źle.
Dobrze jest, czekaj, chcę zobaczyć to, chcę to zobaczyć.
Źle. No Tomek mówi, że źle, to źle.
Nie, to będzie brzydko.
Czekaj, no zobaczyć chcę.
To będzie brzydkie jak noc.
To będzie brzydkie.
Jaki...
Lepiej zrobić jak mury zamku.
No właśnie, właśnie miałem na...
To na przemian.
A, no to źle wygląda, źle, masz rację.
Oczywiście, no bo my to, my, ja, my, my zawsze mamy rację.
Na przemian zróbcie, klocek na przemian.
A niby jak, a niby co robię?
No, może być. I to trochę wyższe, trochę wyższe.
Coś niesymetrycznie jest.
No właśnie, więc to zrobimy dłuższe.
<laughs> Hahaha, dobra.
Hmm.
To zrób o tutaj i tu. O tak. No i teraz jest okej.
Czekaj, jeszcze nie skończyłem pokoju, jeszcze nie skończyłem pokoju.
No tak.
Widzimy się po krótkim cięciu, jak siostra porwała do mojego pokoju.
Ja nagrywam. A ja nagrywam, będę nagrywał filmy. <laughs>
A Tomek, ty nagrywasz?
To tak, ja nagrywam.
Nie no, spoko.
Chcę rzucić kawałek, ale i tak mnie nie słychać, tylko was będzie słychać.
O to będziesz pisał. Hmm, to pisz.
Nie, nag nagram zamek, żeby ten się poglądali serwer. Mogę też rzucić I P serwera.
Możesz, możesz.
Nie mogę. Fuck, czanki mi się nie ładują. Obrazy!
Możesz włączyć, wło-, możesz tak, możesz wrzucić I P, nie pozwalam ci.
To fajnie.
Ale zrób zasady, żeby jak, że... E, żeby wiesz, ludzie zaraz mi tu zaraz T N T nie podkładali.
Dobra. Nie, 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 chyba nie będziesz im dawał game moda. Niech to sami wszystko robią. Znajdą.
Ej, no nie wiem, przesady nie róbcie, żeby wszystko mogli robić tutaj.
No oczywiście.
Nie.
Rozniszczą nas.
Ale oni będą niestety grali na survivalu.
No ale żeby nie rozniszczyli nam niczego.
No to będzie coś takiego, będzie, nie, bo się będzie wszystko normalnie.
Tak.
No dobrze. E, no to zrób tam zasady. E, i możesz wrzucić, możesz już dzisiaj Co?
Co to jest w piasku?
Tylko może tutaj szkło zrobić.
To w piasku w zamku.
O, o tak.
Dobra, ludzie, przepraszam was bardzo, że na-, gram na Creative, ale bardzo trudno jest zrobić to e, in-, w inny sposób.
Co? Nie wiem.
No nie to.
Sorry.
Michał, co ty robisz?
No mówię, żeby zrobić może tutaj szkło.
Ale będzie za...
Patrz creepera, ale mi
nikt nie będę mógł nawet wyjść. Nikt nie może wejść ani wyjść. Teraz.
No to zrobimy wyjście inaczej.
Ale ja mam, ale mi klatkuje. Ale mi klatkuje.
A, przyciski.
Ej, dobra, ja już kończę nagrywanie. To będzie krótki filmik z serwera. Ej, dobra, ja wrzucę teraz go na YouTube'a, okej?
No to wrzucaj.
Mm, idę I P.
A kto wrzuca? Kto grosze wrzuca?
Krótki filmik z serwera.
Moich kolegów. Co nie? Tak, tak napiszesz. Co nie?
Serwer moich kolegów. Muzykę się jakąś rzuci.
I, i I P wrzuci.
Ale mi klatkuje, Jezu.
Obejrzy tu jakieś dwadzieścia osób. Michał, jak mam stąd wyjść?
Aha. No właśnie tędy. Albo czekaj, nie. Chwila. No i już.
Dobra. Do Windowsa Movie Maker.
No to ty pochodnie dookoła jego głowy zniszcz.
<laughs> Creeper, um, Creeper S P.
Poczekaj chwilę, czekaj chwilę. Yy... No to no, nie mogę, no nagrywam teraz odcinek.
Ale nie, nie,
No mówię, no zacząłem dzisiaj.